알랑가 몰라 왜 화끈해.
Siemaneczko wszystkim, tutaj Igus. W dzisiejszym odcinku, poradniku, przedstawię Wam kody do gry G T A San Andreas. W poprzednim odcinku pokazywałem, jak możecie ją pobrać. W ogóle wszy-, wszystkie filmy i gry możecie tam pobrać. Obejrzyjcie mój ostatni filmik. Ok. Przedstawię Wam, no powiedzmy, nie wszystkie kody, ale na pewno większość z nich tutaj mamy w notatniku. No dobra, to zaczynajmy. Ok, pierwszym kodem jest L, y, zestaw na pierwszy skład broni. Jego nazwa to L X Giwyl. Nie będę i tak mówił wszystkich nazw, wszystko będzie w opisie. No to on nam daje takie bronie. Piszecie po prostu na klawiaturze L, L X G I Y L. Y, dobra, zaczynajmy. Jesteśmy w pierwszym miejscu, w nowym. Musiałem zacząć od doła, bo ciągle mam misję i nie mogę kodów wpisywać. Poczekajcie jeszcze chwilę. Ten zestaw daje nam tak. Kastet, spray, ui, podpalacz. Rzucamy prawym. Się odsunę. Yy, tak, mamy jeszcze wyrzutnię rakiet. Chwilka, tylko usunę policję. Mamy jeszcze taką broń. Zabija jeden, za jednym razem. W głowę strzelimy. To, to po prostu umiera. O. Proszę. Dobra, mamy jeszcze karabin maszynowy.
Uzi, spluwkę policjanta, pałkę i nic więcej. Drugi zestaw broni to jest gaśnica i jeszcze inne tam rzeczy, sami zobaczycie. Dobra, zobaczymy, jakiego jeszcze tam mam dalej moda. Teraz mamy moda na nieskończone życie, tak. Kiedy się z kimś bijemy na ulicy w grze, to nic nam się nie dzieje, ale jeżeli wyrzutną rakiet albo jak jakiś chyba samochód będzie wybuchał, to nam odbiera H P. I jeszcze kiedy skaczemy z wielkich wysokości, na przykład wyskakujemy z helikoptera, ale wtedy możemy użyć modu na spadochron. Dobra, dalej mamy. Kolejny mod daje nam nieskończoną amunicję. Możecie tutaj w rogu pa-, w rogu jest pokazana amunicja. Mam osiemdziesiąt, mam osiemdziesiąt osiem przeładowań na dwadzieścia osiem. Tak, strzelam cały czas. Będę strzelał. No i mi nic nie odbiera. Kiedy umrzemy, wszystkie modyfikacje bronie nam się usuwają, więc trzeba jeszcze raz wpisywać. Kolejnego moda mamy. Kolejnego moda mamy na odnowienie zbro-, y, zbroi naszej, tak to się nazywa, to jest nasze ciało, i życia, i dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Możecie patrzeć. I wpisuję. Powinno się odnowić, chwila. Powinno nam się zaraz odnowić, chwila. Proszę. Odnowiło nam się życie, jeszcze dodatkowe się nam dodało i nam się ładują pieniądze. Chwilka, tylko go zabiję. Kolejny mod dodaje nam jetpacka. Proszę, mamy jetpack. Spacją lecimy. W S D A kierujemy. Możemy strzelać też z niego. Teraz zaczniemy już mówić o kodach na pojazdy. Wybrałem najciekawsze. Pierwszy z nich to ten.
Ten kod dodaje nam Monster Trucka. Drugi kod to to. Dodaje on nam poduszkowca. Dla mnie poduszkowiec jest najlepszy w tej grze, ponieważ mogę nim i po wodzie pływać, i po autostradach, ulicach po prostu. Trzeci samochód dla mnie bardzo fajny to wózek golfowy. No i proszę, mamy wózek golfowy. Jeździmy sobie wózkiem. Teraz przejdziemy do helikopterów i samolotów. Tak, powiem od razu, że jest odrzutowiec, którego nie chce mi się pokazywać, ale za to pokażę Wam ten helikopter. I tak, od razu powiem, samolotami, helikopterami się trudno kieruje. Ja dopiero po paru tygodniach udało mi się polecieć na taki wysoki wieżowiec jeden. Kiedy udało mi się startować, to chyba po tygodniu. Ale teraz już umiem tak. Tak dalej mamy mody na zmianę samochodów. Na przykład każdy samochód jest różowy albo czarny. Albo każdy samochód ma nitro, albo tylko taksówki mają nitro. Dobra, lećmy dalej. Dalej mamy różne tam, nie wiem, przechodniów do uzbrojenia i inne takie. A ja natomiast teraz wybrałem mój wygląd nowiutki. Oto on. Tam, tam, tam. Tak. To jest zwariowany facet. A kolejną modyfikacją jest... Teraz zmieniłem wygląd na dość batmanowski, można tak powiedzieć, do którego przychodzą pewni ludzie. Oto on. A co by się stało, gdybym wyszedł na ulicę? Już wam pokazuję. Patrzcie, stoję sobie, stoję.
Może pójdźmy w miejsce, gdzie jest więcej ludzi. Dobra, jesteśmy. Na razie nikogo nie ma. Więc znowu zaraz wracam. Dobra. Nie chce mi się pokazywać, co ten mod robi. Tutaj mało ludzi jest. Powiem wam tyle. Sami zobaczcie, wyjdźcie na ulicę, gdzieś, gdzie jest dużo, dużo ludzi. Tak. Kolejny mod, kod, daje nam mega skok. Dobra, i to na tyle by było z dzisiejszego filmu. No to